3, 2, 1 i jedziemy.
Cześć, witamy Was w drugim odcinku krakspottv.
krakspottv to cotygodniowy wideokast, w którym mówimy o nowościach ze świata internetu i nowych technologii.
Dziś rozmawiamy w Color Spocie, w nowej knajpce na ulicy Brackiej w Krakowie.
I co, dziękujemy bardzo za gościnę, a Wam dziękujemy za prawie 2,5 tysiąca wyświetleń na YouTubie.
To może przejdźmy do pierwszego tematu, którym są targi Consumer Electronics Show 2010 odbywające się w Las Vegas co roku w styczniu. Jeśli chodzi o takie główne trendy, to na pewno to były urządzenia mobilne, minimalizowanie wszystkiego do jak najmniejszych rozmiarów. Było tak jak mówiłem, dużo technologii 3D, które na przykład pozwalają Ci w czasie rzeczywistym, telewizory, które pozwalają w czasie rzeczywistym zmieniać obraz z 2D do 3D.
A tutaj jak rozmawialiśmy przedtem, możliwe, że może nie za rok, ale za jakieś 10 lat, jeżeli będziemy jeszcze żyć i mieć się dobrze, to zamiast oglądać nas na ekranie, to będziecie nas sobie mogli postawić w pokoju obok kwiatka na przykład z jakąś kanapą i...
Tak, wypijemy z Wami kawę.
Tak, niemal. Jakiś hologram czy coś, ale no, to wszystko idzie w dobrą stronę.
Aha. Zacznijmy od tego, że największe zainteresowanie oczywiście wzbudził Steve Ballmer ze swoim wystąpieniem, szef Microsoftu, który zaprezentował tablet HP oparty na Windows 7.
I wojna Microsoft-Apple trwa, bo możliwe, że tablet Microsoftu wyjdzie nawet wcześniej
Nawet wcześniej niż tablet Apple, niż iDachówka.
niż tak, wielce oczekiwany. Dokładnie.
Jeszcze jedna sprawa, właśnie gdzieś w którymś serwisie czytałem, że nawet większe zainteresowanie od wystąpienia Ballmera, właśnie większy szum wzbudzał właśnie tablet Apple. To był w ogóle jakieś kuriozum, bo firma, która nawet nie była na tych targach, urządzenie, które jeszcze nie zostało nawet wyprodukowane, ponoć wzbudzało nawet większe dyskusje niż tablet.
Ale to co, przez to, że Ballmer to powiedział, od razu zaczęła się dyskusja?
Nie, w ogóle wszyscy wiesz, zjechali się do Las Vegas i głównym tematem na początku był oczywiście tablet Apple.
Aha. Aha, no to okej. No ale tam było chyba parę innych urządzeń, między innymi jakieś...
Tak, były m.in. na przykład fajne siedmiocalowa przeglądarka internetowa od Della, służąca tylko i wyłącznie do przeglądania sieci. Był na przykład laptop Samsunga z półprzezroczystym wyświetlaczem, który wiesz, przeglądając sobie coś na komputerze widzisz, co się dzieje z tyłu.
Jeszcze tam spódniczkę, nie? Jakąś tam...
Ale co, to co się dzieje na biurku, widzisz?
Tak, zależy jak sobie nachylisz, prawda? Jeśli sobie nachylę tak, to widzę ciebie na przykład.
No dobra, a co, a w drugą stronę?
A nie miałeś tak nigdy na przykład, że wiesz, rzuciłeś telefon za klapę od laptopa i później go nie mogłeś znaleźć?
No w sumie tak.
<laughs> No właśnie.
Ale poczekaj, a jak jest w drugą stronę? Ktoś ciebie może zobaczyć, jak się schowasz za ekranikiem?
Wiesz co, tego tak naprawdę nie wiem, ale prawdopodobnie tak.
Z drugiej strony nie wiemy.
Chyba że tam jest jakieś...
Podejrzewam, że to urządzenie akurat jest jednym z tych, które się w życiu nie... Znaczy nie wejdzie na półki sklepowe tak naprawdę, bo
W życiu nie ukaże.
No niby tak.
o ile sam ten transparentny ekran jest może fajny w przypadku właśnie urządzeń mobilnych. Ostatnio widziałem fajną aplikację na iPhone'a, która mniej więcej może próbuje coś takiego naśladować, to była ta, którą ci mówiłem, pisząc na iPhone'ie, włącza ci aparat i widzisz, co masz pod nogami, czy idąc chodnikiem.
Mhm. Żebyś się nie potknął.
Aha, no tak.
Taka fajna aplikacja, więc być może to będzie jakoś użyteczne, ale tak jak mówimy, bardziej w urządzeniach mobilnych niż w laptopach.
Żebyś się nie potknął. Mhm. I tutaj było parę innych jeszcze urządzeń mobilnych, o których już właściwie nie ma co mówić, bo to można znaleźć wszędzie.
Tak. Nie ma...
Według mnie jednym z najbardziej takich takich konkretnych rzeczy, które prawdopodobnie za pół roku wyjdzie w czerwcu, to jest połączenie Lenovo, połączenie netbooka z tabletem.
Dokładnie. I są bardzo przydatne, mogą się okazać przydatne.
Czyli trzymasz sobie tak, masz 11,6 cala, masz netbook, jeżeli chcesz, odpinasz sobie sam ekran, który ma zupełnie inny procesor, kartę graficzną i swój system i idziesz sobie z nim, to jest zupełnie mniejsze, możesz rzucić do plecaka i tak dalej. Bardzo fajna sprawa.
To jest taki jeden z tych nielicznych przydatnych faktycznie urządzeń, które się pojawiły na CES 2010.
I które prawdopodobnie wejdą do masowej produkcji.
Okej. Myślę, że temat targów możemy zamknąć i przejdźmy do...
Zamknąć. Żebyście nie zapomnieli tego wszystkiego, co właśnie powiedzieliśmy, możecie skorzystać z Evernote'a, czyli z narzędzia,
które będziemy teraz opisywać, ale...
które opiszemy w tym momencie. Evernote, czyli narzędzie do notowania wszystkiego tak naprawdę. To są notatki tekstowe, notatki dźwiękowe, notatki zdjęcia i PDF-y. To jest w wersji podstawowej. Taką silną stroną chyba Evernote'a, jedną z najsilniejszych jest to, że to jest multiplatformowe, no nie?
Właśnie, powiedzmy może o... Tak, możemy używać Evernote'a zarówno na systemach Windows, czyli aplikacje desktopowe na Windows, na Mac OS. Możemy używać wersji na iPoda, iPhone'a, Androida, BlackBerry, Palm Pre, Windows Mobile.
Czyli wszystko właściwie.
Tak, możemy też instalować sobie wtyczki do przeglądarek, na przykład plugin do Firefoxa, który umożliwia Ci szybsze dodawanie notatek do tego globalnego systemu, bo tak naprawdę siłą tego jest to, że to działa w chmurze, tak? Czyli wszystkie dane, które uploadujemy, znajdują się na serwerach Evernote'a i mamy do nich dostęp z każdego miejsca na ziemi, gdzie tylko mamy dostęp do internetu.
Aha, czyli co, idziesz sobie ulicą, zapisujesz sobie notatkę, później
Czyli jeżeli
Na przykład na ulicy na iPhone'ie, tak?
wracasz do domu na komputerku, potem na jakimś innym laptopiku i tak dalej.
zapisujesz sobie, no tak,
Wszędzie widzisz to samo, tak?
Dokładnie tak.
dodajesz tytuł, dodajesz opis, dodajesz tagi, jakie chcesz, możesz tworzyć różne notatniki tak naprawdę do tych swoich notatek.
Okej.
Wszystko jest na bieżąco synchronizowane.
To jest jedna z tych spraw, a druga sprawa, nawet Evernote potrafi dzięki technologii OCR, czyli optycznemu rozpoznawaniu pisma, może rozpoznać nawet pismo odręczne. To jest wyższa technologia, bo OCR jest wykorzystywany dosyć szeroko, nawet w gazetach czy innych, czy różnych tego typu redakcjach. O tyle OCR w Evernote jest dużo bardziej zaawansowany.
No i bardziej przydatny, prawda?
I zdecydowanie bardziej przydatny. Idziesz do sklepu, fotografujesz sobie wino, które, nie wiem, kupiłeś kiedyś albo chcesz żeby zapamiętać, później możesz wyszukać po nazwie.
Albo chcesz kupić na Allegro, nie?
Albo chcesz kupić na Allegro, czy gdzieś tam. Nie wiem, ktoś ci zostawił kartkę, co masz kupić na zakupach, robisz zdjęcie, możesz później wyszukać tą notatkę w wyszukiwarce Evernote'a wewnętrznej.
Bo tak naprawdę Evernote wykorzystywany jest też często do typowo nietypowych zadań. Ekipa Evernote'a ma też taki zwyczaj, że jeśli dostanie cynk o jakimś nietypowym wykorzystaniu ich aplikacji, zbiera ekipę filmową, jadą, robią reportaż o tej osobie. I między innymi jedną z takich osób jest pewien farmer z Kalifornii, Ray Prock, który wykorzystuje Evernote'a do prowadzenia swojej farmy. Nie wiem, na przykład zapisuje sobie pory karmienia krów, taguje krowy po numerkach, nie wiem, na przykład
Taguję sobie krowy.
Chodzi po farmie, patrzy, co się zepsuło i robi zdjęcie, taguje do naprawienia i tak dalej.
Tak. Zapisuję sobie to. On korzysta, on też wykorzystuje multiplatformowość właśnie Evernote'a. Korzysta zarówno z aplikacji desktopowej na Windows, jak i z przeglądarkowej wersji i mobilnej. Co do cen, właśnie, mamy wersję premium, bo ty mówiłeś o wersji podstawowej, jest wersja premium, która kosztuje $5 miesięcznie, $45 rocznie.
Warto...
Wersja premium pozwala nam przede wszystkim dołączać do notatek każdy rodzaj plików. Czyli nie ma ograniczeń, że to jest tylko tekst, dźwięk i obraz. Dodatkowo mamy lepsze wsparcie techniczne, tak zwany premium support. Mamy też zwiększone miejsce na powierzchni serwerowej, od 40 do 500 giga nam wzrasta.
To w zależności od tego, ile płacisz chyba, no nie?
Nie, 40 to jest wersja podstawowa, 500 to jest wersja płatna, tak,
Aha, płatna $5,
500
czyli...
okej.
giga?
Proszę?
Nie za dużo?
500 mega.
500 giga, 500 mega czy giga?
Mega. Mega, mega.
Gigabajtów.
Mega, no właśnie, no stary, co ty byś chciał wsadzić tam wtedy?
Nie no, proszę cię. Tak, 500 mega, przepraszam.
500 mega, 40 500 mega.
500 mega. Mhm.
Jeżeli mówimy o aplikacjach webowych, warto wspomnieć o partnerze naszego poprzedniego odcinka, Infact, który ufundował dla Was 5 licencji na swoje oprogramowanie w wersji premium. Czyli tak, wygrał Mariusz Krawczyk, który napisał w komentarzu na Facebooku, wygrał Mibacek, komentarz na YouTubie, wygrał Tomasz Pietrzkowski na naszym blogu, Jarek również nasz blog oraz Ganiu, także nasz blog. Odezwiemy się do Was na platformach, na których Wy do nas pisaliście.
Partnerem tego odcinka jest m.in. Portal z wideoporadnikami spryciarze.pl, gdzie możecie znaleźć masę filmów instruktażowych na rozmaite tematy. Spryciarze wspierają nas też marketingowo, reklamują nas w swoim serwisie i dodatkowo obiecali, że przyślą też nagrody dla Was.
Trzymamy za słowo. Natomiast drugim partnerem dzisiejszego odcinka jest Listonik, który ufundował dla Was 3 zestawy bardzo fajne piwa, oczywiście bezalkoholowego.
Listonik, czyli?
Listonik to jest prosta lista zakupów, też multiplatformowa. I tutaj mamy dla Was, ty może powiedz, jakie są zasady konkursu?
Zasady konkursu powiem pokrótce. Na barze będzie ujęcie baru na Facebooku, takie zdjęcie się pojawi. Będziecie musieli oznaczyć na tym zdjęciu miejsca, w których ukryliśmy
To się nazywa Hodowar.
Hodowar, piwo Hodowar. Ukryliśmy trzy takie butelki wśród tutaj innych gadżetów na barze w Color Spocie.
I to będzie bardzo dobrze zakamuflowane, więc możecie nawet strzelać, bo możliwe, że będzie widoczna sama szyjka, żeby Was jeszcze bardziej zachęcić do tego, żeby brać udział w konkursie.
Mhm. I teraz
Wracając jeszcze do tych zestawów, bo nie powiedziałem, jakie to są zestawy.
właśnie, możemy pokazać kilka nawet fajnych rzeczy.
Tak, 3 zestawy, słuchajcie, to jest tak, zestaw klasztorny, zestaw diabelski, tak, diabelski i zestaw kobiecy.
Tak, to jak diabelski, to kobiecy. To wcale nie znaczy, że dla kobiet.
I tak...
Po prostu smakują bardziej łagodnie, tak?
Tak, chociaż najbardziej mi się podoba połączenie tych dwóch ostatnich zestawów, diabelski i kobiecy, także...
Ciągniemy kilka, pokażemy, czy...
No, to są na przykład takie piwa
Totalnie nietypowe. Takich piw możecie nie znaleźć w normalnych sklepach.
na przykład. Oczywiście to jest bezalkoholowe.
<laughs> Okej, to co? Konkurs zabawy kończymy w niedzielę o 16, to jest ważne. Wszystkie te, właśnie, bo nie wiem, czy powiedziałem to na tyle wyraźnie, że chodzi nam o to, żeby na tym zdjęciu przypinać się w formie tagów, tak? Czyli własne imię, nazwisko tagujecie na zdjęciu, na Facebooku, na naszym koncie, w miejscu, gdzie twierdzicie, że ukryta jest ta butelka.
Na Facebooku. Dzięki jeszcze raz partnerom naszego odcinka, dziękujemy ekipie So Interactive. Ja jeszcze powiem, że ja nazywam się Marcin Jaśkiewicz.
Ja nazywam się Dominik Szarek.
A ja Kamil Janik.
To co? Do zobaczenia w przyszłym tygodniu, w kolejną środę.
Do zobaczenia za tydzień.
Cześć.
Pa, pa. Jeszcze raz.
Okej. Jasne. Ej, możesz to z przodu gdzieś robić.
Ja też? Ja też?
Tak, też może dostaniesz, jak się postarasz.
Yummy, yummy, yummy.
Dzięki. Panowie,
Panowie i panie.
dobra robota.